Hello everybody.
I witamy wszystkich. Dzisiaj jesteśmy w nowym mieście, a nowe miasto nazywa się... Jak ono się nazywa?
Nowe.
Dobra.
No, jesteśmy w tym mieście tutaj, gdzie pokazuję, bo sam nie wiem, jak to się nazywa. I rozpoczynamy polowanie.
Na laskę, która robi szpagaty.
Svetlojarsk. Svetlojarsk.
Ale idziemy na te góry tam, czy co?
Na lotnisko.
Zobaczymy, gdzie jeszcze pójdziemy.
Albo na Krasno.
Albo na Krasno.
Na lotnisko.
Krasno wstawimy i zlutujemy.
To jest bliziutko, chodźcie, zaprowadzę was.
A zatem biegnijmy, póki jeszcze mamy czas.
Iho, za mną!
Póki mamy lut.
Andale, andale.
Ktoś pobiegł w inną stronę. A, Czarek.
Aha. Nie, ja.
Aha.
<laughs>
<laughs> Jakbyś mu nie powiedział, tam by pobiegł.
No.
No.
Tutaj po lewej macie sklep. Na przyszłość.
I wszyscy głowy w lewo.
Zwiedzajmy. Zwiedzaj z Applem.
Tak? Tam, tam, tarararam. Tutaj przemienimy tą górkę i będziemy przy domku z pompą.
A za plecami mamy Zeda.
O,
Tak, tak. Zedus naturalus. Wstępuje dość pospolicie.
Czekaj, go upierdolę, kurwa.
Przy samej dupie.
To zabijasz go?
No kurwa, nie chcę zastrzelić nikogo z was, nie?
O co ma?
No to nie strzelaj, tylko toporkiem. Ej.
Na chwałę posępnego czerepu. Uwaga, pomarańczowy plecak. Ej, no chodź.
Sam jesteś pomarańczowy plecak, mam imię.
Królewna pomarańczowy.
To fakt, gdzie wy jesteście.
Uhu, headshot!
Boom, hit.
Jeszcze tylko 6, Apple. Jeszcze tylko 6 headów i zabijesz tego zombiaka.
Cześć, Hedu.
A kto umarł, ten nie żyje.
A kto żyje, ten nie umarł.
Dobra, patrz jak poszli sobie. Już nas się zostawili.
No.
No to chodźcie, zaczekamy na nich.
Wystraszyli się Zeta.
Głowę czy klata?
W ciało.
Ej, bo ci się złamie na klacie.
Musisz się złamać?
Mówicie, że tędy przychodzimy.
Właśnie tutaj dało przejść, jak nie to biegniemy po prostu.
Jest tutaj wejście.
Ej, ja mam tylko takie pytanie. Czy my wszyscy mamy Mosiny właśnie?
Tak.
Tak.
No.
No.
No mówiłem, że to jest problem.
No ale nie ma M-ki niżej. Już nawet ja mógłbym się poświęcić, niech będzie, ale nie.
Polujemy.
Ja też mógłbym się poświęcić.
Czekajcie na mnie. O. Czekajcie, panowie.
Czekamy, panowie.
Cześć.
O, tylko wejdę na tą górę już, bo już nie mogę.
Kurwa, mam czerwoną ten jak idzie na kucakę.
Stary, ja sobie mordę czyszczę o te liście. Rosa poranna, chłodzenie.
Idę przez pół godziny.
Dobra, poczekajcie tutaj.
Ale masz wciśnięty prawy przycisk albo dwa razy shift.
No chłopaki.
O.
<laughs>
<laughs> Daję okejka za drzewo.
To wygląda epicko.
Ej, na zmianę się tak wychylmy.
Ej, zrobię ci hełma. <laughs> O. <laughs>
Ej, weźcie się tak wszyscy ładnie ustawcie w jednym rządku i tak się wychylcie każdy z każdym.
Też nie da się prawej, nie?
<laughs>
To powiedz, kiedy nas nie będziesz widzieć. Tak się ustawić, żeby się widzieć.
Widzę was wszystkich.
Ej, ustawić się, ej.
Ej, ustawcie się w jednej linii.
Ej,
Bardziej na prawo.
Pojechał.
Nie ale kurwa, nie wiem co to linia.
Lewa strona bardziej na prawo.
No.
ej, który tak jest z boku?
Murzyn, kurwa, do szereg.
Drugi murzyn.
Bambusie, cofnij się.
Ej, co ty robisz? Nie boję się. Ej, gdzie jest okejka F5? 7.
F7.
No i?
Na prawo.
Widać twoją okejkę. Weźcie się tak na prawo.
Ty, ty, ty.
Czekajcie, to tak fajnie ujmę.
Ale pojedynczo.
Ja to tak fajnie ujmę.
Nie, od tyłu, od tyłu, od tyłu niech robią. Ten, ten, ten.
No dawajcie.
Ostatni najpierw w prawo, a z przodu potem, no. Ostatni, przedostatni. Ej, Lala. W prawo.
Co? Czemu w prawo?
Znaczy w lewo.
To drugie prawo.
Wy tego nie umiecie.
No.
<laughs>
<laughs>
Ej, weźcie tak wszyscy się teraz na prawo wychylcie. Na lewo, sorry.
Ej, nie, chodźcie tak przy drodze staniemy, stopą będziemy łapać.
No, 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 no. <laughs> Kurwa.
Ej, Laska, co ty tam z tyłu robisz?
Ogląda tyłki.
Dobra, to... No.
Dobra, porobiłem wam parę screenów. Będziecie mi na face'a na profilowe.
No.
Mamie to.
Bambusie! Bambusie! Ty chyba dawno bawełny nie zbierałeś.
Długie w nosie. Długie w nosie.
<laughs>
Coś mówiłeś? O rasistowskich żartach?
O! Właśnie. Ty do nas mówisz?
Ej, uważajcie, bo białych jest więcej.
Do nas mówisz? Ale laska jest z nami, proszę cię, patrz.
A wiesz...
Czarny beret ma, to proste.
A wiesz co ma murzyn białego?
No.
Słuchać.
I wszystko wiem.
<laughs> Ej, bez rasistowskich, bo to jeszcze pójdzie na YouTube'a i potem
Właściciela, właściciela.
Hej, no właśnie.
musimy publikować. Dobra, chodź na lotnisko.
Będzie pi, pi.
Na lotnisko!
Allah Akbar.
Swojego murzyna ma białego.
Ktoś chce się napić?
Ty sam jesteś czarny.
Ej, spragnionych mamy?
No, kurwa, ale zależy czego sprawdza.
Spragnionych wrażeń.
Spragnionych ludów.
<laughs> Kto ma czarny hełm i biegnie za mną, za pomarańczowym?
Tym oczojebnym.
No mi się wydaje, że to akurat jest beret, no ale...
Nie no, czarny hełm.
Na lotnisku, no.
Albo internet ma z drewna, albo komputer.
No.
Albo to i to.
Zamawiam pierwszą kurtkę.
A jak nie, to chyba bardziej
Zamawiam pierwszą kamizelkę.
Zamawiam pierwszy łyk.
hełm, chyba że jestem daltonistą.
Zamawiam niepotrzebną kamizelkę.
Dobra, ja proponuję się rozstawić.
Krasno?
To jest lotnisko już.
Tak, krasno.
Nie.
Nie, chodźcie, to zrobimy tak na fun. Na hołotę.
Tak na wolno.
Mhm.
Tak.
Ej,
No.
Apple.
ludzie, ale widzicie ile to jest przeciwników?
Siedzi kamper na tym lotnisku, patrz, taka hołota wybiega przez wszystkie.
Jest czterech typa.
Ej, no dobra, jest 4 typa, nas jest 6.
Poczekajcie.
Czterech tu jest.
Właśnie.
Co mówicie?
No, raz, dwa, trzy.
Coś ktoś mówił.
No czterech typa jest.
To rozkładamy się.
O, słyszycie?
No to ktoś kto to mówił?
Tak. Ty. Już wiem, masz na przycisk.
Ale co? To nie byłem ja, ja biegnę z tyłu.
No to, Detox.
Nie, ktoś tutaj wołał.
A.
Halo, halo.
Detox, to ty, nie troluj.
No to Detox był. Bo też masz taki ciapaty głos jak sukces.
Nie ja, nie ja.
Tak.
Ciapaty głos.
Ej, serio, to nie ja. Słyszycie?
Tak.
Tak.
Teraz czarny był koło mnie, to od jego było.
<laughs> No to ja. Czarny murzyn.
Jakaś było lepiej.
Proste.
A nie sprawdzamy nawet. Nie obstawiamy.
Oj tam.
To ładnie.
Oj tam, oj tam, majster, NW.
Majster. Jest 10 osób na serwerze, z czego 6 jest nas.
Dobra, biegnijcie zygzakiem chociaż.
A ja bym może nie chciał, żeby zginął.
Ale będzie jeden z M4 i będzie potem.
Biegajcie zygzakiem chociaż trochę.
Dobra, podzielmy się, nie, dwójka do
Po co?
Biegnę do ostatniego więzienia.
więzienia.
Ja też.
Biegnę do pierwszego więzienia, ktoś biegnie.
A ja biorę...
Ja biegnę z majstrem.
Dobra.
Jak ktoś zauważy
Ja biegnę za plem.
A...
kurtkę, to niech mówi.
No, jak ktoś zauważy kamizelkę albo jakiś inny plecak niż pomarańczowy duży.
To ja od razu biorę.
Drzwi otwarte, drzwi są otwarte.
O.
Panowie bronie.
Po itemach.
Bronie, drzwi są otwarte.
Już tam nikogo nie będzie, tylko po itemach.
Restart był dopiero co. Pamiętaj.
Restart. Chyba z 10 minut temu, jak 10 minut to my trollowaliśmy za kajkami, kurwa.
Ej, Alko! Będzie można się nawalić.
O, super. Wiesz.
No kurwa, nie da.
Bierz mnie.
Czysto.
Dół czysty?
Dobra, czysto tam. Czysty. Dawaj, chodź, kameruj.
Amo do SKS-u.
Cover me. I'm reloading.
Przykryjcie go.
Dobra, to idę na wieżę.
Wbijaj, majster.
W wieży jest maska
Mam...
Dobra.
przeciwgazowa.
Long.
O, kolejny.
Ale rozwalony.
Plecak. M4.
Masz
Kiedy?
Nie cała.
M4?
Do więzienia czy do wieży?
Tak, M4 nie cała.
Ja weszłem do wieży.
Ja wziąłem ale skalami.
Kanet tuna bez tego i... Ej, zielony spray, jakby ktoś chciał.
Dobra, mam magazynek, dam czwórki dla kogoś.
Ja jestem chyba lecimy.
Spring Hunter's Pants.
To jest na dachu.
Ja.
Wieży kontroli lotów, kurde.
Ej, dobra, ja biorę czarny beret.
Broń. Zielony plecak duży.
Ej, koleś się zalogował.
Gdzie?
Zabij! Zabij!
Czy się zamkował?
Gdzie?
Ktoś strzela.
Gdzie?
Jest, dobra, padł.
Pan.
Gdzie?
Padł. Jeszcze na wszelki wypadek.
Ja.
<laughs> Zrykoszetował.
M4 wypas. M4 wypas.
Ja.
No wiesz.
Kamizelkę miał.
Ja.
Ja pierdzielę.
Fartuchy.
Ale ruinet.
Jakie fartuchy! Ale wiesz, to 4 sloty.
Ale ruinet ma. I Mosina miał słany. Chytrus jeden.
Lisek chytrusek?
No dokładnie.
Gdzie jesteście?
Czekaj, ja...
Na dachu wieży.
Giruj sobie go, a ten, to ostatnie więzienie.
A jest ktoś w ostatnim więzieniu, czy jeszcze nie?
Mam
Ja jestem w więzieniu.
Kurde, TTSKO jacket.
magazynek dam.
No niestety.
Ale ruinet.
A strzelałem mu w łeb, strzelałem mu w łeb.
Jest ktoś jeszcze w wieży?
Ej, ty!
<laughs> Kurwa. Jakoś miał pecha, kurwa.
No.
Wejdź, bo ty mierzysz we mnie, ja muszę zejść.
Ja pierdolę.
Wejdę, kurwa.
Skrzynka z amunicją. Zielona siekiera. Mosin. Long, pełno tego. Ja pierdzielę.
Jest ktoś na wieży?
Ja wchodzę.
Morfina dobra. Bandaż kolejny.
Marfina dobry się mówi.
Okej, kuknę. Czekaj, coś jest do mnie.
Kompas to pobieram.
W skrzynce miał amunicję do M4.
Otwieracz ktoś chciał?
Bierę.
A miał ktoś do Mosina?
Otwieracz. Otwieracz ktoś chce?
Miał Mosina.
Nikt nie chce.
Dobra, panowie, szybko wylutowaliśmy, zbieram się za hangarami.
Czekaj, ja wezmę tą M4.
Tutaj ktoś elegancko.
Majster, ty weź tą drugą M4 w ręce.
Wiesz, idziecie tam?
Jaką czwórkę? Nie ma drugiej czwórki.
No, na tym. Na tym leży przecież, na łóżku.
A, dobra. Są, aha, dobra. Tam drugi
I czekaj, ja muszę ten plecak zmienić koniecznie.
No to masz duży niebieski w wieży.
Duży zielony.
A, po co jak tutaj mam duży zielony?
Niebieski mniej widać,
Tam był duży zielony.
Czekaj, Czarek, ja mam laga.
kurwa, niż ten zielony oczojebny. Chyba, że masz ten...
No tutaj też mam.
Chyba, że masz ten zielony, ten wojskowy tutaj. Ten pan.
Skrzynka z ammo.
Chyba chodźcie do tego ciała. Bierzecie resztki.
Macie ostatnie więzienie.
O kurwa, widzę.
Dobra, mam.
<laughs> Który dostał kresę.
Mam ją.
Ten typek.
Jak ktoś się z pokoju.
Kto to wbił na TS-a?
No ja.
Tam jest majster.
Boże, czemu zamknąłeś drzwi?
Jestem spokojnie.
Bo może.
Ale wiem, bo próbuję podnieść to.
Jak gość krwawi w ogóle, ej.
Ten pecak jest mój jakby coś, nie?
Majster, w czego ty go trafiłeś?
We wszystko.
W łeb.
Bo on jakby w żopę dostał.
Celowałem mu w łeb.
Co tu się dzieje?
Wszystko już
Gramy.
SW akurat.
Gramy.
My nie lubimy, my gramy.
No, wcale Apple.
No nie.
<laughs>
Dobra, biorę tą skrzynkę.
A teraz nie zmieniaj nam hasła.
Skrzynka jest moja, Apple.
A, chyba że, mów.
A majster?
Proszę nie zmieniaj nam hasła.
A kto wyrzucił SSR?
No nie zmieniam hasła.
Necessary jest ten.
A ktoś zmienił ostatni i wróciło.
No ja zmieniłem, bo było podane i wiesz. Ale zmieniłem tylko do innych kanałów, bo Apple o to prosił.
No.
Ja?
Boże, jest was tutaj tylu, że ja nie mogę tego giru teraz sprawdzić.
No, znaczy...
Spokojnie obstawiajcie.
Dobra, ja wezmę, mogę wziąć ten SSR Ruinet?
Tak.
Bierz.
Apple ja
Nie wiem,
Jesteś
zmieniłem po...
wyrzuciłem.
wszystko.
Ja po prostu zmieniłem do wszystkich i powiedzieli, że im przywróci tutaj.
Ja od niego mapę podpierdzieliłem już mam całą mapę.
Nie, bo nie... Ja? Aha, to sorry. Wiem.
Małem czwórkę.
Może zapomniałem, przepraszam.
A gdzie jesteście?
No, krasy.
Boże, co za debil ukrył ciało. A dobra, dobra, nie, dobra, wróciło, bo zaczęło się pod ziemię zapadać.
No jak tylu chłopa po nim chodzi.
O, dobrze, ktoś obstawia.
Żeby się zapadł. No, ja tutaj z majstrem. Leku, jaka akcja?
Ładuję.
A macie coś do Mozina? Bo chętnie przy...
Bierze ktoś M4?
Longi.
Stary, ja ci mogę dać Mosina całego, bo ja mam M4.
No ja też mogę dać MK, tylko że bez magazynku.
Weźcie...
Jak eksperymental gracie?
Nie.
Nie, na normalnym.
Nie.
Na razie się lutujemy
Ma.
Weźcie ten największy lód, jaki możecie, wyrzucajcie gdzie indziej, bo tego ciała się nie da podnieść.
spokojnie, bo będzie
A wejdą
Znaczy sprawdzić.
Ej.
nowego czy tego?
Nowego
Tam nic
No nowego.
SA.
nie ma, laska.
No to...
Nowego standalona.
No.
Nie wyszukuję mi waszego serwera. Dlaczego?
Ping sobie podnieś. Tutaj mamy jakby co amunicję do tego.
Aha.
Magazynki dwa wyrzuciłem.
Ja mam longa, ej.
O, ty, ciało jest piętro niżej.
Ładuję.
No, to się tak pojawia, patrz.
No.
Ej, on atakuje mnie.
Ej, nie mogę podnieść tamtej emki.
Pedał.
Ej, ale fajnie by było... No.
Ej, teraz koleś leży mi na głowie. Na dole, piętro niżej. Ale nie mogę go girować.
A on mi teraz znikł, Jezu. Weźcie tam te rzeczy.
To jest piętro niżej. Ej, nie, on spada cały czas.
U mnie jest już... Weźcie te rzeczy, które tam leżą i spamują.
To nie możemy.
Wyrzućcie je gdziekolwiek.
Bierze ktoś tą memkę?
O jest.
Ja...
Daj mi, to tam była magazynków pełno.
Weź to tam.
Ja.
Kurwa, on spada cały czas kiełbaś. Ale jego można tylko na górze przeszukać.
No.
Zejdź z tych schodów.
Panowie, teraz tak ktoś wchodzi. Surprise, motherfucker.
Ej, naprawdę, weźcie te rzeczy, poprzerzucajcie. Bo ja nawet go lutować nie mogę.
A się koleś zalogował.
Jak będziemy już biec stąd, bo ja tak na 10 minut
Ja pierdolę.
A gość miał pecha jak.
już ze dwóch.
O.
Koleś miał farta prosto. Ma nauczkę, żeby nie wylogowywać się w takich miejscach.
O.
Dobra, wylutowane.
Nie.
Magazynek Denczur.
No, rzuciłem na dole.
Na dole jest jakiś. Ja mam laga pół, nie?
Panie okrywacie, tak? Wychodzą przed nas. <laughs> Majster.
Ej, no nie mogę lutować, po prostu to ciało nie widzę.
Ciało spada na dół cały czas.
Ej, patrzcie, jak to ciało. No bo no.
Ale nie wiem, o co chodzi, kurwa, to ciało zapierdala w dół. Tak jak przepraszam, ja będę lutować na górze, a ty na dole.
A ja...
Próbuj go.
Zabiłem czarnego. <laughs>
Ale to nawet nie mam opcji, żebym go lutował.
Stary, wiesz co? Olej to ciało już.
Ktoś... No ale to plecak.
Nie, to nie jest hajdowane. Znajdziemy ci nowy.
Powiedzieć.
Ej, no...
A...
To super, gratulacje dla kogoś, musiał je zhajdować, bo...
Nie, to nie jest hajdowane, jest po prostu czasem tak spada.
Nie.
Darek, wiesz? Tak.
Ktoś się musiał zhajdować.
Ja też tak miałem.
Ja nigdy tak nie miałem.
Ja też tak miałem.
Ale no stary, miałem... To teraz nie mam amunicji do Mosina, bo miałem w skrzynce, nie mam skrzynki.
Wybiegamy czy co?
Czekajcie, a może spróbuję odzyskać... Boże, kto tak kuca na schodach?
Może kto otworzy drzwi. A.
Bożek, dobra, co robimy?
Idziemy.
Ja pierdzielę! Weź się tu nie denerwuj.
To się denerwujesz, OM4 jest na zewnątrz.
Salinbag.
Miałem całą skrzynkę z amunicją i do Mosina, i do M4. Miałem pełny gear, ale jakiś idiota musiał zhajdować ciało, pewnie.
Dobra, lecimy dalej.
Teraz
Apple.
17 amunicji do M4 i 40... Nie, 42 do M4, 17 do Mosina.
Chcesz do M4?
A masz?
No pewno.
O tyle dobrze, tylko...
Tutaj ten przed więzieniem.
Jakie lagi mam.
Wyrzuciłem.
Uważajcie na tym krasno.
60.
No dzięki. Czekam, muszę tylko do magazynka sobie dosypać.
Trochę gości dołączyło.
Nie.
Nie, nie dołączył.
Gdzie wy jesteście?
Kurwa, nie wiem, celujemy kurtką.
Czekajcie. Musicie chwilę zaczekać, bo muszę na chwilę wejść do pulpitu.
A jeszcze niedawno byliśmy w Fuleku. A teraz jest to część z nas.
Byliśmy.
Nie było żadnej kurtki?
Ja nic nie widziałem.
Nie.
Miałam TTSKO Jacket Ruined.
To trochę ciężko mi z tymi.
Mam kluczyki, jakbyście potrzebowali.
O, bierz, bierz.
Serian, gdzie jesteś?
Rezina.
To biegnij na krasno.
No to może będziemy iść tam stronę.
Czemu nas jest czterech?
Mamy 4 dla ciebie.
Bo ja już pobiegłem na ten.
No to pięciu jest i jeszcze jednej sobie brakuje.
A ten nie miał lognąć? Na chwilę?
Kto?
To logał.
Boże. Jeden z naszych nowych graczy, zapomniałem imienia, przepraszam.
Skrzydlaty Nerson.
Nelson. Nelson, jesteś?
Nerson.
Kit komuś... Boże. Do szycia komuś dać?
Ej.
Nie.
Tylko biegajmy z wyciągniętymi brońmi, bo niektórzy już nie mogą biegać ze schowanymi.
No to olej jedną broń.
To co, mam wyrzucić Mosina Full EQ czy M4 Full EQ?
Dobrze.
To wolisz.
Wolę obie.
Co?
No to noś. No to noś.
No ale to stary nie będzie... To jest stare samobójstwo. Ty będziesz biegł z punktu A do punktu B.
No.
No cóż, zabrać to na części i na przykład Mozina wywalić, nie?
No, samego Mosina sobie potem wziąć. Bójnok możesz mieć do tego i do tego, longa po prostu będziesz musiał i tłumik tam też masz olać.
Nie.
Dobra. Czemu to wyjąłeś?
Ty zboczeńcu.
Chowaj tą pierdoloną broń.
Kto tam biegnie tak z przodu?
That's what she said.
<laughs> Czego cię tak słabo słychać?
Bo jest w kosmosie.
Kogo mnie?
No?
Teraz lepiej?
No.
O no.
O, o.
No.
Dobiegamy do szkoły.
Jestem w szkole, mam dwóch kolegów.
Jakich? A, dobra.
O Boże, majster.
Ja mam jedno.
Miły.
Znaczy koleżankę i kolegę.
A. Już? Zdradzasz nas? Zdradzasz detoksa?
Ej, jeszcze trzeci. A pierdziele, jaka ekipa.
Zdradzasz detekta.
O, jest Salina, wezmę. Znając was, to zaraz będzie potrzebna.
<laughs>
Dobra.
Nie bez powodu się nazywamy NWTV.
NeverWin. Agro po lewej.
Pozdrawiam Ogar.
Chyba widziałem swoich kolegów. Siema.
Czyli, że co, nigdy nie wygrywacie, nie?
Tak, ale walczymy dzielnie.
No.
<laughs> NeverWin.
Ej, trzeba podchodzić do siebie. O, jest do Mosina następny. Ktoś chce?
O! Ja.
O, w dupę!
Majster.
<laughs> Nie, w dupę go ci nie włożę.
Gdzie jest? Aha.
Dać ci go? Gdzie jesteś?
No tu siedzę.
No, tutaj. <laughs>
Ziemnior.
Kurczę, minąłeś mnie.
Jak skoczyła, nie?
Apple traci połączenie.
Klasyk.
Klasyk.
Nie obrażajcie Apple'a.
Coś stało. Mój drewniany internet znowu działa.
Gdzie to położyłeś?
Bo to jest internet kolonialny.
Jestem na górze na razie.
Jak na górze.
Na dachu.
Aha, spok, fajny teleport. Amo do Magnuma na samej górze w pomieszczeniu.
Chodzę.
Do czego?
Do Magnuma.
A już mam full tego.
Jak ktoś chce, to też mam 20.
Nie, mam 37.
Boże, więcej was matka nie miała?
<laughs>
Miała, ale ich nie stać na DayZa.
Oj.
Typu czachowy?
Ej, krwawisz.
<laughs>
Wiem.
Na przykład.
Boże, jeszcze czachowego to brakuje.
Biedaki. Stać na Eurotracka, nie można kupić DayZ.
No dokładnie. Eurosrak.
A co ty grasz tego Eurotracka?
Bo oni grają.
No.
Ale co, po sieci, kurwa?
No po sieci wyszedł player.
Mhm.
Po sieci rybackiej. Biegnę na komisariat.
Tak razem jeździcie ciężarówkami, kurwa?
Okradnę was i tyle. Nie. Są tirówkami.
No właśnie miałem mówić.
Tirówkami są?
Grywkami.
Parówkami, ty, z breźniku jeden. No ja właśnie biegam. M4, jakby ktoś chciał.
Jo.
Znowu?
No.
Która?
Teraz ten czwórki, kołczan.
Spotter 2.2.
Ej, logamy się.
Porter.
A co ja powiedziałem? Bo zapomniałem.
Potter.
Porter. SKS.
Dwie mapy NE, jakby ktoś potrzebował.
Ja też mam N. Jakby ktoś potrzebował. I z Portera.
N potrzebuję. Nie, nie potrzebuję.
Chcesz?
Potrzebuję W.
Relogam w tym pomieszczeniu.
Jak ja jeszcze mam SW.
Gdzie biegniemy?
Ja potrzebuję ogólnie wszystkiego z W.
Poczekajcie na mnie.
I tak najlepsze to są NW.
Dobra, domki lutujcie jeszcze póki ma jedzenia. No.
Domek z pianinem.
Pianino?
Ha.
Pijana Janino?
Zombie, strzelam.
Tactical Bacon.
Czegasz zombiaka czy nas? Zombie, strzelam.
O nie, to gracz, sorry. Sandały z koziej pały na górze.
Dobra.
O, tam następny biegnie.
Ej, widzę cię. Dupa, nie mierz do mnie.
Widzimy cię.
Pójdziemy do domku z pianinem.
Co za gra? Co robi za Chopina?
Kto chce szybko umrzeć?
Ej, zamontuję sobie antenę.
Ej.
Nadaję.
A tak z ciekawości, ktoś był w sklepie?
Odmawiam.
Okej.
Jak ktoś chce, to jest shotgun.
Jezu Chryste. O, tak, czekaj, wyrzucę Mosina. <laughs> Darek, a ci zdecydowałeś na coś już?
No.
Na co?
Na to i na to.
Wiesz, dygaj dwa, tak?
Kolejna mapa W.
W masz?
Bierz, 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 bierz.
Bierz.
Ja potrzebuję.
Tylko za co to jej dać? Bo ja mam full.
Tu też lutowali, o Boże.
Daj za broń.
Puszkę jakąś żarciem.
Za główną broń.
Gdzie jesteście? W sklepie?
Ja jestem w sklepie.
Ej, chodźcie wszyscy.
O, mam S.
Ej, spotykamy się wszyscy w sklepie.
Ja już robię zakupy.
W sklepie?
Weź mi makaron. I ziemniaki.
Nie ma makaronu, przeterminowany.
Weź mi chleb z bułką.
O, jest worek. Jest worek.
Masz wora?
Worek na głos.
O, w końcu jakiś większy plecak. Jezu.
Szkolny.
No, człowieku, cały czas z tym chodziłem, z tym gównem.
A z czego można zrobić te?
A wiesz, że sobie możesz plecak zrobić?
Torbę?
O.
Torba, lina.
Nie, musisz mieć worek i linę, później to wiążesz i później dorzucasz jeszcze patyki.
Potem patyki jeszcze. No.
I masz plecak, 25 slotów.
Ale masz... A jak zrobisz ten, to masz 15, czy tam 14.
Jeszcze jakbym to miał. Jeszcze jakbym miał te przedmioty, no to okej.
To strzela z M4.
Ja.
On.
Karabin.
Wszyscy do sklepu?
C.
Gdzie ten sklep jest?
W Krasnostawie.
Okay. Buongiorno, tak?
Kto żry w kącie?
Dobra. Biurka w sklepie.
Majster.
Aha, tam.
Co za bambus żre w sklepie?
Panie, chodź tu, zapłać za to. Zapłać za to.
O! Takiego wała. Gracz za nami, gracz!
Gdzie wy jesteście? W Berezino?
Żartuję.
Jak za wami?
Tak, w Berezino, jesteśmy w Krasno.
Ale to jest za Applem.
Okej.
Ktoś lutował tyły?
Ja.
Nie.
To ja przeszukam tyły.
Dogłębnie.
Daj śrubokręt. Maciuś, synku.
Ej, wieje, musiałem zamknąć drzwi.
Zapałki.
Ciekawe, czy się da przez zamknięte.
Wiem, że Czarek w ogóle już nie masz do tego.
Do czego?
Mocno.
Mam całego Mosina i mam trochę amunicji do niego, więc mogę ci wręczyć go.
Mam longa dla ciebie, jak chcesz.
No ja też mam longa, mam nóżki, mam bagnet, mam tłumik.
Lecimy dalej.
Ja też mam nóżki.
Na
I nawet
No to mogę.
lotnisko.
amunicję.
Na lotnisku czy gdzie?
No ja bym amunicję przyjął i longa i
No spoko, to ci dam.
Ej, poczekajcie, gdzie jest szósty?
I ten. Dobra, ej, to zrobimy takie coś.
Gdzie jest szósty? Cio, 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 cio. Gdzie jest szósty?
Odliczaj.
Raz.
2.
I ksywkę mówcie od razu.
No pięciu nas jest, no kurwa, no i co?
Nerson, jesteś?
Nelsona nie ma.
Opuść tą siekierę.
A on na razie odpuścił, tak na chwilę? Się mówią?
Na kanale jest tak.
Ej, dobra.
Majster, Czarek, Detox, Nelson, Skrzydłaty.
Ej.
Dobra, to chodźcie w Berezina może.
Dobra, to biegniemy do Berezino i wrócimy do was, gdy już będziemy na miejscu.